Dzień dobry Państwu. W dzisiejszym filmie chciałbym pokrótce scharakteryzować rozrzutnik obornika UNIA APOLLO Premium. Unia Group to polska firma z tradycją. Swoje produkty wytwarzają w czterech fabrykach, które do niedawna działały jako osobne jednostki, a które połączone w jedną markę pod nazwą Unia Group na stałe wpisały się na rynek maszyn rolniczych jako dobre jakościowo i niedrogie maszyny. Seria rozrzutników Apollo Premium łączy w sobie zalety zawieszania na kołach o dużej średnicy, znajdujących się poza obrysem skrzyni, z szerokim adapterem zapewniającym dużą przepustowość, płynny przepływ masy oraz równomierny rozsiew nawozu na znacznej szerokości. Każdy polski rolnik zna serię UNIA APOLLO Premium. Charakterystyczny szeroki adapter pionowy z talerzami wspawanymi w walce na dole. Idealnie nadaje się do wielu zastosowań. Można nim rozrzucać materiały sypkie, takie jak wapno, torf. Każdy Apollo posiada dyszel resorowany wzdłużnie, który bardzo wpływa na jakość pracy i komfort operatora. Zastosowane duże ogumienie znacznie obniża opory toczenia na polu. Dwa walce oraz zamocowane duże talerze z czterema łopatkami pozwalają osiągnąć kilkunastometrową szerokość rozrzutu przy zachowaniu bardzo dobrej równomierności. Uniwersalny adapter dwuwalcowy rozrzuca zarówno obornik, torf oraz wapno. Szeroka gama modeli Apollo pozwala wybrać odpowiednią maszynę do potrzeb każdego użytkownika. Dziękuję za uwagę. Zapraszam do kontaktu z handlowcami oraz zasubskrybowania kanału.
I don't deny there's some strange evolutionary process going on, but mankind won't be destroyed.
Pozdrawiam.